Dzień dobry, witamy w Jabłonowie. Dziś auto miejskie. Dziś już o tej porze znów mamy oświetlony plac. Również po ciemku można u nas spokojnie auta oglądać w dobrych warunkach. Dziś mamy Nissana Note. Jest to wersja poliftowa. Rok produkcji dwa tysiące dziesiąty. Pierwsza rejestracja to są ostatnie dni listopada tegoż roku, czyli tak naprawdę miesiąc mu zabrakło do bycia rokiem dwa tysiące jedenastym. Samochód z benzynowym silnikiem jeden cztery, osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych. Auto dynamiczne, auto oszczędne, auto nie generujące zbędnych kosztów, nie ma tu turbin, bezpośrednich wtrysków. Eee, co jeszcze? A jest to auto, które spełnia normę emisji spalin Euro pięć. Na tą chwilę jest to w Polsce mało istotne, natomiast to jest to auto, którego spaliny są raczej czyste. Samochód w pełni bezwypadkowy, posiada jakieś drobne rzeczy, których celowo nie robiliśmy, abyś kliencie widział, jak to wyglądało. O, czy tu taka rysa. Jak to wyglądało w momencie, kiedy samochód przyjechał. Tutaj nie trzeba snuć teorii spiskowej, że dwoje drzwi jest malowane, bo lakier jest fabryczny. Aczkolwiek z jakimiś tam drobnymi ryskami. Wiadomo, że środowiskiem naturalnym tego samochodu było miasto. Stąd też między innymi jego bardzo niski przebieg, jak na ten rocznik. Auto ma przejechane sto pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Przebieg gwarantowany na piśmie, oferta jak zwykle u nas w pełni transparentna, nie trzeba się prosić o winy, daty rejestracji czy numery rejestracyjne, to wszystko, to wszystko jest <clears throat> podane w ogłoszeniu. Przyjedź, zweryfikuj, sprawdź. Auto poliftowe. Auto bardzo ładnie utrzymane. Wejdziemy sobie do środka, może zaczniemy od tyłu. Bagażnik ma podwójne dno, zobaczcie, tutaj jest taki niby dosyć nieduży, dosyć płytki. No ale jak go sobie otworzymy jeszcze dalej, to się okazuje, że wcale taki nieduży on nie jest. Jest spory. Jest dosyć pojemny. Tak samo z miejscem dla pasażerów z tyłu. Samochód z zewnątrz może nie jest duży, Natomiast jest przestronny wewnątrz. Przyciemniane szyby fabrycznie. Jest to jak na Nissana Note. Bogata wersja, wersja Life Plus. Cóż ona ma? Cztery elektryczne szybki, elektryczne lusterka, wielofunkcyjną kierownicę. Tempomat, sterowanie radiem w kierownicy, ma klimatronik, no, radio z odtwarzaczem płyt, bluetootha. Jak na miejskie auto z dwa tysiące dziesiątego roku wyposażone jest całkiem przyjemnie. Skrzynia manualna oczywiście. Bardzo ładne tapicerki. Tutaj nie widać po nich przebiegu sto pięćdziesiąt tysięcy. Nie są, nie są brudne, nie są poprzepalane, nie są w jakikolwiek sposób zniszczone. O, tu mamy dywanik nawet z nazwą modelu. Ktoś ten samochód musiał ewidentnie lubić. sto pięćdziesiąt cztery tysiące przebiegu, rozrząd na łańcuchu. Według karteczki pod maską sto czterdzieści dziewięć tysięcy ostatni serwis. Możecie oczywiście to sprawdzić. Auto dostępne u nas z dwunastomiesięczną gwarancją techniczną, plus oczywiście pisemna gwarancja przebiegu i bezwypadkowości. Zapraszam, polecam.